Słuchajcie, koledzy, kierowcy wszyscy, można powiedzieć, że dzisiaj zrobiłem interes życia. Już mówię, zepsuł mi się pendrive w radiu, jako że ja bez muzyki żyć nie mogę, po prostu serce mi pękło, jak złamałem tego pendrive'a tutaj przy porządkach, bo wystawał z radia. No to na parkingu i zajechałem, był taki miły kierowca, nie Polak taki, miał na rejestracji L O, Ro, Ro jak Roma, Rzym, Rzymianin taki. No i słuchajcie, sprzedał mi pendrive'a za 40 euro, malutkiego 8 giga. Jestem bardzo zadowolony, tylko że trochę mi szkoda tego Rzymianina, bo nie pomyślał. Ja mam zamiar zrobić tak, że dowiedziałem się, że one chodzą na Allegro po 20-30 zł. Słuchajcie, wystarczy teraz, że znajdę jakiegoś półgłówka, któremu sprzedam tego pendrive'a za te 40 euro. Kupię na Allegro za 30 zł tańszego pendrive'a i co? Jestem do przodu 35 euro. 35 euro mam w kieszeni. No to jest interes życia z tego pendrive'a. No ale co? Trzeba czasem pomyśleć, żeby zarobić, nie? Pozdrawiam.